Heroo jest bezpieczną telefonią komórkową dla dzieci. To jest pierwszy tego typu projekt na świecie. I można byłoby pomyśleć, że przede wszystkim chodzi nam o świadczenie usług telekomunikacyjnych. Jest to jeden z filarów tego, co my będziemy robić i ja bym powiedział, że to jest tak dziesięć procent tego, co chcemy osiągnąć. Pozostałe dziewięćdziesiąt procent są to trzy elementy. Jest to zwiększone bezpieczeństwo dzieci w sieci, ale również i poza siecią. To jest także ponowne łączenie rodzin, które dzisiaj telefon po prostu dzieli. My chcielibyśmy ten trend odwrócić. Zależy nam na tym, żeby dzieci nauczyły się być szczęśliwe i żyć w świecie analogowym i taki jest jeden z naszych celów. A trzecim jest edukacja. Dzisiaj nie każde dziecko ma dostęp do edukacji, zresztą edukacja szkolna rzadko kiedy buduje samoświadomość. A świadome i szczęśliwe dziecko to świadomy i szczęśliwy dorosły. Chcielibyśmy żyć w takim świecie, prawda? Budowa telekomu jest to niezwykle skomplikowane zadanie i zajmuje zwykle dwa albo trzy lata zbudowanie takiej firmy. I to jest to, czego ludzie nie widzą. To jest tak, że widzisz wierzchołek góry lodowej, a nie widzisz tego całego zaplecza, które znajduje się pod spodem, a to jest naprawdę bardzo, bardzo skomplikowane. To jest tak, jak gdybyś przyjechałeś tutaj pewnie jakimś pojazdem, jakimś środkiem transportu, samochodem i to jest fajne, masz ten samochód, mogłeś go kupić. Natomiast oprócz tego, co jeszcze było potrzebne, była potrzebna fabryka, w której ten samochód został wyprodukowany i była potrzebna droga, po której tutaj przyjechałeś. I to jest właśnie to całe zaplecze, które jest w, w tle. Tego po prostu nie widać i to jest to, czego ludzie nie wiedzą. Nie chciałbym się jakoś bardzo porównywać do konkretnego podmiotu, dlatego że generalnie no, nie ma takiego telekomu na całym świecie. Heroo jest pierwszym tego typu projektem. Mogę Ci to obrazowo, e, o, mogę Ci to obrazowo powiedzieć w taki sposób. E, te, telekom, taki duży telekom, operator infrastrukturalny, to jest autobus. W tym autobusie część ludzi siedzi z przodu, w strefie dla V I P-ów, część siedzi w środku, a część siedzi z tyłu. To są klienci niskokosztowi. Ale wszyscy jadą autobusem, a my wysyłamy po naszych klientów limuzynę. Dlatego właśnie e, to jest telekom wyłącznie dla dzieci, nie będzie tam taryf dla dorosłych. Więc generalnie myślimy, że dla dzieci to będzie po prostu najlepszy telekom.
Swoje pierwsze pieniądze zarobiłem, gdy miałem kilkanaście lat. Wówczas rozdawałem ulotki, potem handlowałem warzywami, kupiłem warzywa i <laughs> sprzedawałem po sąsiadach <laughs> razem z moim przyjacielem. To było bardzo przyjemne. Mieliśmy wtedy trochę słomiany zapał, bo jak tylko zarobiliśmy dwadzieścia złotych, to już nam się <laughs> odechciało, ale to była właśnie moja pierwsza przygoda z zarabianiem. <laughs> Zabawne pytanie, ale u mnie generalnie jest raczej twórczy chaos. Mój wspólnik, który siedzi w tym samym pokoju na biurku obok, ma zawsze idealny porządek i bardzo często przychodzę, patrzę na swoje biurko i widzę, też jest tu porządek. Nie mam pojęcia, jak ten porządek się tam zrobił, ale sądzę, że on maczał w tym palce. Bo i tak wiem, gdzie wszystko jest, a potrzebuję tych rzeczy, żeby zbudować sobie taki pełen obraz. Tutaj jest coś, tutaj jest coś, tutaj jest coś i kiedy mam to wszystko na tym biurku, to wtedy mam to wszystko jakby, wiesz, w głowie. Widzę to dużo, dużo lepiej, niż gdybym miał to pochowane w szufladach.